A po raz pierwszy w niedzielę dwudziestego ósmego lutego w hali sportowej Szkoły Podstawowej numer siedem rozgrywane były mecze w otwartych mistrzostwach Bartoszyc w badmintonie.
Organizatorem tego turnieju jest Bartoszycki Ośrodek Sportu wspólnie z osobami, które chodzą co, na systematycznie na zajęcia. Także to jest taka wspólna impreza, pierwsza tego typu, można powiedzieć, że impreza pilotażowa. I nie będą to pierwsze, bo tak jak tu ze wstępnych ustaleń, które wspólnie tu prowadziliśmy, rozmowy też z, z osobami, jest duże zainteresowanie, jeżeli chodzi o grę mieszaną, czyli miksty. Także myślimy, że w ciągu najbliższego okresu również tego typu imprezę zorganizujemy. No, w pierwszych zawodach mamy jedenastu mężczyzn i cztery panie.
Czy jest podział na kategorie?
Tylko. Jest tylko podział na mężczyzny i kobiety. Tak jak wspomniałem, to pierwsza impreza, impreza, nie bardzo mieliśmy rozeznanie, ile osób w ogóle będzie zainteresowanych.
O co walczą zawodnicy?
Walczą o, można powiedzieć, tytuł mistrza Bartoszyc w badmintonie, zarówno panie, jak i mężczyźni.
Czwarte miejsce w kategorii kobiet w pierwszych otwartych amatorskich mistrzostwach Bartoszyc w badmintonie otrzymuje pani Anna Szymczukiewicz. Gratulujemy. Miejsce trzecie w kategorii kobiet pani Izabela Majchrzak. Gratulujemy. Miejsce drugie pani Ewa Narkowicz. I miejsce pierwsze w pierwszych otwartych amatorskich mistrzostwach Bartoszyc w badmintonie otrzymała pani Małgorzata Deptuła. E, teraz w kategorii mężczyzn czwarte miejsce pan Janusz Stolarkiewicz. Gratulujemy.
Miejsce trzecie pan Andrzej Sawicki. Miejsce drugie pan Wiesław Antonik. I miejsce pierwsze w pierwszych otwartych amatorskich mistrzostwach Bartoszyc w badmintonie otrzymuje Ryszard Sarzyński. Gratulujemy!